Duchu Święty, przyjdź, prosimy, Twojej łaski nam trzeba. Niech z ufnością postąpimy objawioną nam z nieba. Niech ją pojmiem z łatwością, utrzymamy stałością, a jej światłem oświeceni w dobrem będziem utwierdzeni. Niech ją pojmiem z łatwością, utrzymamy stałością, a jej światłem oświeceni w dobrem będziem utwierdzeni.
Gdy Jezus podniósł oczy, zobaczył, jak bogaci wrzucali swe ofiary do skarbony. Zobaczył też, jak pewna uboga wdowa wrzuciła tam dwa pieniążki i rzekł: prawdziwie powiadam wam, ta uboga wdowa wrzuciła więcej niż wszyscy inni. Wszyscy bowiem wrzucali na ofiarę Bogu z tego, co im zbywało. Ta zaś z niedostatku swego wrzuciła wszystko, co miała na utrzymanie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy bracia i siostry, trwamy w naszych rekolekcjach w Jerichu Różańcowym. Wczoraj rozpoczęliśmy w uroczystość Chrystusa Króla. Przez cały tydzień, dzień i noc adorujemy Najświętszy Sakrament. I wczoraj Ewangelia, którą słyszeliśmy, rozpoczynała się zdaniem: gdy ukrzyżowano Jezusa, lud stał i patrzył. To jest właśnie nasza postawa. My przez cały ten tydzień adorujemy, czyli wpatrujemy się w żywego Jezusa obecnego w Najświętszym Sakramencie.
A dzisiaj ta Ewangelia, którą słyszeliśmy, rozpoczęła się słowami: gdy Jezus podniósł oczy, zobaczył, jak bogaci wrzucali swe ofiary do skarbony. Kochani, te dwie Ewangelie pokazują nam, co tak naprawdę się dzieje przez ten tydzień. To jest wzajemne wpatrywanie się nas w Boga, ale także Bóg wpatruje się, wpatruje się w nas, w nasze serca. Pewno znany jest wam ten przykład z życia świętego Jana Marii Vianneya, kiedy przyszedł kiedyś do kościoła, usiadł w konfesjonale. Kościół był prawie pusty, ale był tam jeden mężczyzna, który gdzieś tam przy końcu siedział. No i Jan Vianney mu się tak zaczął przypatrywać. Zdziwiło go, że nie ma różańca w ręku, że nie ma modlitewnika, z którego mógłby czytać jakieś litanie, jakieś modlitwy. Przypatrzył się nawet, że usta jego się nie ruszają, bo zwykle jak my się modlimy, no to mimochodem, mimo wszystko, jak w myślach powtarzamy modlitwy, to te usta troszeczkę tam się poruszają. No ale nie przerywał mu, kiedy ten starszy pan już wychodził z kościoła, to podszedł i pyta się, a co pan robił w kościele? Modliłem się. No ale jak się pan modlił? Bez różańca, bez książeczki, bez modlitewnika, nie powtarzał pan żadnych modlitw. A on mówi, proszę księdza, bo ja się wpatrywałem w niego, on się wpatrywał we mnie. Myślę, że to jest istota właśnie adoracji każdej, każdej modlitwy. To jest to spotkanie dwóch osób, Boga i człowieka. I teraz zobaczcie, to dzisiejsze czytanie mówi nam, że Jezus patrzy gdzie? Co On widzi? On w serce patrzy. On widzi twoją intencję. Dlaczego to czy tamto robisz? Czym się kierujesz? Co jest takim motywem twojego życia, działania? I tutaj w tym pierwszym czytaniu, piękne czytanie, dzisiaj w ogóle długie, ale piękne jest, o Danielu. Daniel i tych trzech młodzieńców zostało wybranych do służby na dworze króla, no ale Daniel podjął w sercu postanowienie, żeby się nie kalać potrawami ze stołu króla. O co chodziło? Że te potrawy były ofiarowane bo, bosko, bożkom pogańskim. I wiemy też, że w religii żydowskiej jest dużo taki rozdział na rzecz pokarmy czyste i nieczyste. Nie wszystkie pokarmy oni jedzą.
I on postanowił w sercu nie kalać się, czyli postanowił ze względu na Boga. I, i myślę, że to jest ważne, żebyśmy zrozumieli, że Bóg patrzy w nasze serce. Dlaczego to czy tamto robisz? I tutaj piękny przykład, że Bóg, Pan Jezus zobaczył tą ubogą wdowę i ją pochwalił, pomimo tego, że dużo ludzi rzucały duże, duże sumy pieniędzy. Ale Pan Jezus wiedział, że ta kobieta wrzuciła wszystko. Całkowicie zaufała Bogu. Nikt nie miał takiej postawy jak ona. Także pamiętajcie o tym, że Bóg też na nas patrzy i yy, bada nasze serce. Czym ty się kierujesz? Co w twoim sercu jest? Czy jest to miłość, czy może, nie wiem, jakiś strach, yy, czy może jakiś, nie wiem, chęć uzyskania Bożego błogosławieństwa, że jak będę się modlił, no to Bóg coś tam łaskawie na mnie spojrzy. Teraz chciałbym przejść do tego naszego zasadniczego tematu, którym jest oddanie, zawierzenie Maryi nas, naszego życia. Ja kiedy zacząłem badać tą sprawę, czym jest tak naprawdę oddanie, to pierwszą rzeczą, na którą zwróciłem uwagę, to są objawienia Matki Bożej w Fatimie. Myślę, że bardzo dobrze znane przez was objawienia. Kochani, w trzecim objawieniu trzynastego lipca tysiąc dziewięćset siedemnastego roku to objawienie było całkowicie inne. Zwykle, kiedy Maryja rozkładała ręce w czasie objawienia, to wychodziło światło, które przenikało dzieci. Czu-, dzieci czuły ogromną miłość. Kiedy trzynastego lipca Maryja rozłożyła ręce, pod dziećmi rozstąpiła się ziemia i dzieci zobaczyły piekło. I Maryja wtedy dała im te trzy tajemnice fatimskie, o których znamy. Siostra Łucja po wielu latach powiedziała, że gdyby nie obecność Matki Bożej, to umarłyby ze strachu. Kiedy zobaczyły, jak strasznie cierpią dusze, które, e, które są w piekle. Jakie ogromne to jest, ogromne i realne. Realne, bo my często sobie tak myślimy, że to jakieś tam takie yy, wyobraźnia, żeby ludzi straszyć. Nie. No przecież Maryja, która jest samą miłością, nie przyszłaby nas straszyć. Ona po prostu chce nas uprzedzić. Człowieku, zastanów się, jak ty żyjesz.
I Maryja wtedy powiedziała takie słowa: widziałyście piekło. Wiele dusz idzie do piekła. Bóg pragnie ratować biednych grzeszników, dlatego przybędę ponownie, aby wezwać do poświęcenia memu niepokalanemu sercu Rosji do Komunii Świętej wynagradzającej w pierwsze soboty. Jeśli uczynicie to, o co was proszę, Rosja się nawróci, nie będzie wojny. Zobaczcie, dwie sprawy Matka Boża do, daje nam jako ratunek dla świata. Pierwsza to jest to poświęcenie świata, poświęcenie Rosji jej niepokalanemu sercu, a druga jest to nabożeństwo pierwszych sobot. Tak jak Matka Boża obiecała, co najmniej jeszcze dwukrotnie objawiała się siostrze Łucji już po zakończeniu tych objawień w samej Fatimie. Pierwszy raz w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku w Hiszpanii, kiedy już była siostra Łucja w zakonie. Wtedy Maryja wyjaśniła, na czym polega nabożeństwo pierwszych sobót. Nie chcę teraz rozwijać tego tematu. Natomiast drugi raz Maryja objawiła się trzynastego czerwca tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku i przyszła ze słowami: przyszedł czas, aby papież w łączności z wszystkimi biskupami poświęcił memu niepokalanemu sercu Rosję. I wiecie, siostra Łucja wtedy wielokrotnie pisała pisma przekazujące prośbę Matki Bożej, właśnie żeby poświęcić świat jej niepokalanemu sercu do Stolicy Świętej. Dopiero Pius dwunasty dokonał takiego aktu i było to dwukrotnie, trzydziestego pierwszego października tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku w przemówieniu radiowym do narodu portugalskiego i ósmego grudnia tego samego roku, czterdziestego drugiego, w Bazylice Laterańskiej bodajże. I tu możemy zadać pytanie, no i co z tego? Papież dokonał aktu poświęcenia tam na Watykanie świata i Rosji. Otóż od tego momentu zaczął się przełom w działaniach wojennych. Tak jak wcześniej Niemcy szli i zajmowali kolejne kraje, od tego momentu Niemcy zaczynają przegrywać na wszystkich frontach. I to, co dla nas jest bardzo ważne, że większość przegranych bitew przez Niemców miało miejsce w święta lub w Wigilię Świąt Matki Bożej. Tak jakby Maryja sama zostawiała podpis, że to nie wasi żołnierze, nie wasze czołgi, nie wasze samoloty, ale to moje zwycięstwo, dlatego że mi zawierzyliście swój los. Kochani, kiedy nasz papież Jan Paweł drugi został postrzelony na plecy świętego Piotra trzynastego maja osiemdziesiątego pierwszego roku. On wtedy, kiedy przyszedł już do sprawności w szpitalu, zrozumiał, że żyje tylko dlatego, że go Matka Boża z Fatimy uratowała. I pierwsze, co, o co poprosił, żeby mu przyniesiono całą dokumentację. Chciał zrozumieć, o co tak naprawdę w Fatimie chodzi. I on bardzo dokładnie czytał, zrozumiał, że akt Piusa dwunastego trzeba ponowić, bo Maryja prosiła, żeby papież w łączności z wszystkimi biskupami. Pius dwunasty nie mógł tego uczynić, ponieważ trwała wojna, żeby przekazać wszystkim biskupom informacje o tym akcie, żeby się łączyli. A Jan Paweł drugi kilka razy poświęcał świat, Rosję Niepokalanemu Sercu, ale to, o którym siostra Łucja powiedziała, że został przez niebo przyjęty, ten akt, miał miejsce dwudziestego piątego marca osiemdziesiątego czwartego roku. I znowu tutaj pojawia się pytanie, no i co z tego, że papież w Watykanie, biskupi w swoich diecezjach, nawet jeden biskup, Paweł Hnilica, pojechał na Kreml, w Moskwie też ten sam akt dokonał w tym samym czasie. No i co z tego? Otóż informacje, które były przez wiele lat ukrywane przez Rosjan, kilka tygodni później, właśnie trzynastego maja, w głównej bazie rosyjskiej floty na Morzu Północnym, gdzie Rosjanie mieli przygotowaną broń na trzecią wojnę atomową, tam mieli zgromadzone te rakiety, doszło do tajemniczego pożaru. Ten pożar trwał około tygodnia. Rosjanie wtedy stracili dwie trzecie swoich zasobów militarnych. I od tego czas, czasu zaczęły się rozmowy pokojowe. Zginęło około dwustu do trzystu osób z obsługi. Gdyby tą broń użyto, to zginęłyby miliony, jeśli nie miliardy ludzi na całym świecie. Zobaczcie, bez wojska, bez interwencji ludzkich, Maryja rozbroiła ten strasznie potężny, związ- groźny Związek Radziecki. Tak? <clears throat> Mamy tego świadomość, bo pamiętamy te czasy, jaki to był nasz sąsiad. Jeszcze ostatnia data z tych historycznych, żeby nas utwierdzić w tym, że zawierzenie jest ratunkiem dla świata, bo tak ja chciałbym wam tu przede wszystkim dzisiaj przekazać tą informację. Oddanie się Matce Bożej, zawierzenie jej jest ratunkiem dla świata i ratunkiem też dla nas. Czy wiecie, kiedy został rozwiązany Związek Radziecki?
Datę ktoś pamięta? To było w Puszczy Białowieskiej. Spotkało się trzech przywódców trzech republik radzieckich: Rosji, Ukrainy i Białorusi. Było to ósmego grudnia dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Jaka to jest data? Jakie to jest święto? Niepokalane Poczęcie Najświętszej Maryi Panny. Kochani, także zawierzenie Matce Bożej jest ratunkiem dla świata. Ja w tych kolejnych naukach będę mówił, że jest też ratunkiem dla konkret-, konkretnej rodziny. Będę przytaczał wiele różnych świadectw, właśnie jak takie zawierzenie działa, że to nie są tylko słowa, bo my nieraz traktujemy takie zawierzenie jako kolejny akt naszej pobożności. Oczywiście jest to też nasza pobożność, no, wyrażenie naszych uczuć, miłości, wiary i tak dalej, ale przede wszystkim jest to ratunek dla świata. Amen.